Od nowego roku wszystkie faktury muszą być wystawiane i wysyłane do KSeF. Jednak mało się mówi o takim bardzo ważnym elemencie jak tajemnica handlowa, którą mamy na fakturach na dzień dzisiejszy. Często udzielamy rabatów, jakieś szczegóły piszemy, specyficzne terminy płatności lub ustalenia płatności, ale przede wszystkim chodzi o cenę, prawda? A do faktur w KSeF będą miały dostęp nie tylko urzędy skarbowe, ale także wiele innych instytucji. Rekomendowałabym, żeby w umowach z klientami już przejrzeć, w jaki sposób będziecie uwzględniać takie rzeczy, żeby ich może nie pisać na fakturach, wypełniajcie tylko podstawowe rzeczy, które naprawdę musicie i są obowiązkowe. Wszystko, co jest nadto, uzewnętrzniacie, często niepotrzebnie i tutaj szczególnie kontrahenci zagraniczni mogą potraktować to jako złamanie tajemnicy handlowej. Także w tym momencie trzeba pomyśleć, jak inaczej, może jakimiś załącznikami do faktury wysyłanymi do klienta, ale już poza KSeF, takie ustalenia uwzględnić. Jest to o tyle ważne, że przez naruszenie tajemnicy handlowej możesz stracić partnera biznesowego.